Dzień dobry moje drogie koziorożce, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania miesięcznego lunarnego. Zaczynamy od najbliższego nowiu w Strzelcu i kończymy, słuchajcie, przechodzimy przez pełnię i kończymy na kolejnym nowiu. Przypominam również, że podobnie jak w zeszłym miesiącu, w ubiegłym miesiącu, druga część czytania to są dodatkowe informacje, scenariusz, który sam ułoży nam się z kart, więc zostańcie ze mną do końca. Zaczynamy! Okej, nów w Strzelcu przynosi Ci szansę na pieniądze, szansę na powrót do równowagi w kwestiach domowych, materialnych, jakąś podwyżkę, premię być może, w każdym razie dobrą passę. Finansową najprawdopodobniej, tak? No, korzyść dla Ciebie, czymkolwiek byłeś zainteresowany, bo to jest energia korzystna dla zainteresowanych, tak? Więc wydaje mi się, że warto to przyjąć. To jest też taka energia, która mówi, słuchaj, no przyjmij to z otwartymi ramionami, tak? Dawaj od siebie też, ale w każdym razie tu mamy też takie zrozumienie, niczego mi nie brak. Mam wszystko. Upraszczając bardzo, nów w Strzelcu przynosi Ci możliwości, korzyści finansowe, materialne, związane z jakimś prezentem. Być może poczujesz się wyjątkowy, poczujesz się wyjątkowo obdarowany. To jest mniej więcej taka energia. Zobaczmy, zobacz, widzisz? Zobaczmy, zobacz. Około 3 dni po nowiu, pierwsze kroki w stronę nowego celu, a wy macie asa monet. No, asa monet jako szansę, szansę, szansę na to, że wokół ciebie pokazują się być może, chciałam powiedzieć oferta, ale tak naprawdę później pomyślałam, ale może ty możesz przebierać w ofertach. Może możesz przebierać w ofertach. Może właśnie otwiera się przed tobą ten czas, gdzie będziesz mógł sobie wybrać tę jedną z tych, które są ci proponowane, tę najpiękniejszą okazję, ofertę, monetę, prawda? Bo tu mamy kilka. A ty później trzymasz dłoń i wybierasz jedną. Czyli tak jakby koziorożec może przebierać w jakichś ofertach. Dla części z Was to jest dobry czas na współpracę z kimś i dobry czas na założenie albo przynajmniej danie szansy rozmowie w tym zakresie, żeby założyć jakąś nową firmę, nowy biznes, rozpocząć jakieś nowe przedsięwzięcie. Możesz otrzymać cynk też, że warto gdzieś zainwestować w coś. Warto się też nad tym pochylić, od razu powiem, bo jest to solidna oferta. Solidna. To, co ważne dla Ciebie, uważam, następna karta dziewiątka monet, tylko to powiem, to jest ważne, jakby, bo to są bardzo ziemskie, monetowe, wiesz, energie. Czyli nie do końca ważne jest to, o czym myślimy, o czym marzymy, czego pragniemy. Nie. Tutaj na początku pokazuje się dla Ciebie energia, że liczy się to, co zrobisz, a nie to, co zamierzasz zrobić. No i masz później, około 7 dni po nowiu, Który sam, ten czas w ogóle sam w sobie mówi, że dobrze jest mówić tak różnego rodzaju życiowym zaproszeniom i ty wybierasz dobrze dla siebie, bo masz przy tym dziewiątkę monet, czyli dopiąłeś swego. Jesteś absolutnie niezależny. Tu mamy kobietę sukcesu akurat, ale można powiedzieć, że ci się powodzi lub powiedzie lub powiodło, tak? Single, no to po prostu są absolutnie niezależne, nie potrzebujecie nikogo na siłę i tak dalej, prawda? Bo tu jesteś prawowitym właścicielem swojego życia, koniec, kropka. Upewnij się, że skupiasz się na tym, co trzeba. Jeszcze mam taką myśl. I tak spojrzałam na tą kartę i ta kobieta patrzy i znowu chwyta w dłoni jedną monetę. I co ciekawe, ta moneta akurat może nie jest do końca, nie jest najbardziej okazała z tych, które są zaprezentowane na tej karcie, ale ma w sobie coś takiego, co daje być może potencjał lub najbardziej uwidacznia jej potencjał, jakkolwiek to zabrzmi, cokolwiek to dla Was znaczy, tak czuję ja. Czyli nie złoto, nie wszystko złoto, co się świeci. Tu jest coś, co wydaje się być mniej okazało, mniej się puszy, jak to się <laughs> mówi, ale ty widzisz w tym ogromny potencjał być może na przyszłość, więc na to bym również zwróciła uwagę. Aczkolwiek pomysłów i kreatywności również ci nie zabraknie, bo około 11 dni po nowiu tutaj mamy pełną pomysłowość w tym paziu kielichów. Inspirację, kreatywność właśnie. Dzieci ważne są bardzo, relacje z dziećmi, współpraca, znaczy jakaś kooperacja, spędzanie czasu z dziećmi pokazuje się jako ważne. Wasze dziecko, jeśli macie dzieci, od razu powiem, muszę to powiedzieć, pokazuje się w tym najbliższym miesiącu z różnych powodów. Być może jakaś zmiana następuje w jego życiu. Jako dzieciątko wymagające specjalnej, znaczy nie, szczególnej opieki emocjonalnej, jako dzieciątko bardzo wrażliwe, bardzo delikatne, gdzie naprawdę trzeba otoczyć opieką, po prostu otoczyć opieką, tak bym to określiła. Natomiast niewątpliwie pokazuje się raczej osoba, która jest też nieśmiała, łatwo ją zranić, młody człowiek, więc jeśli to jest wasze dziecko, to otoczcie opieką, ochrońcie jakoś dodatkowo. Dla ciebie ważne jest również na relacje z dziećmi lub z młodszymi członkami twojej rodziny, ze współpracownikami, na przykład też, żeby jasno określić granice, bo tu masz do czynienia z kimś, kto może być trochę naiwny, Kto może być nazbyt dużym, <laughs> znaczy no zbytnim marzycielem, tak? Trzeba coś uziemić, określić granice. Czas pełni, siódemka, ale macie monetowe w gruncie rzeczy czytanie. Czas pełni to energia siódemki monet, czyli zobacz, to co zasiałeś, ten as tutaj, ta oferta, którą wybrałeś, ona już jest w ziemi, ona już kiełkuje, tak? Ona w gruncie rzeczy prędzej czy później wyda owoce. I ta siódemka monet to jest taka energia, gdzie możesz zechcieć już tu teraz, wiesz, ściąć owoce swojej pracy, ale karta mówi pomału, spokojnie. Nie ścinaj za szybko, tak? Raczej doglądaj postępów swojej pracy, cierpliwie, pracuj dalej, nie spoczywaj na laurach, doglądaj, doglądaj. Oceń sobie to, co już udało Ci się w tej sytuacji uzyskać, jaki efekt masz wypracowany na ten moment, tak? To jest mniej więcej taka energia, bo tutaj ważne jest, powiem Wam szczerze, żeby się z niczym nie spieszyć, żeby te sytuacje, które Wam się będą w życiu objawiać, żeby one się rozkręcały powoli, ale stabilnie. Takie są dla Was informacje. A tu jesteście Wy. Tu jest... O, poczekajcie. Tu jesteście Wy. No dobra. Same nam wypadły, to ja ich użyję. Ok. Czyli około 18 dni po nowiu. To jest taki czas, który sprzyja usuwaniu negatywności. I wy macie kartę diabła. I oczywiście, że to jest wasza energia. Natomiast, więc jakby sam będziesz wiedział najlepiej, koziorożcu, co i jak zrobić, żeby usunąć negatywność w swoim życiu, żeby uwolnić się od czegoś, co było blokujące. I zwróć uwagę na ilustrację na tej karcie. Masz wokół siebie być może sytuację, gdzie ktoś wyciąga do ciebie dłoń, ale jest tutaj trochę manipulacja. Ta osoba chce cię kontrolować za bardzo. No nie wiem, to już zależy od sytuacji, w której jesteście. Ja tak poczułam trochę, tak jakby ktoś za bardzo chciał ciebie kontrolować. Od tego trzeba się uwolnić, tak bym to określiła. Uwolnić. Uwolnić się również od pracoholizmu. Myślę sobie, tak cofnę się chwilę, że tutaj być może będziesz chciał przyspieszyć sprawy i będziesz starał się, wiesz, maksymalnie się na tym skoncentrować i maksymalnie dużo pracy w to włożyć i tu jest to zmęczenie i pracoholizm. I od tego się trzeba uwolnić, ponieważ to, co się dzieje, powinno się rozwijać w twoim życiu w sposób absolutnie, absolutnie, moim zdaniem właśnie naturalny. I teraz wypadło mi kilka kart i ja je dla Was wszystkie zostawię na stole i Wam zinterpretuję. Są piękne. Więc nie dajcie się proszę zwieść tej energii obsesyjnej pokusy i strachu, że coś nie wyjdzie, jak nie będę kontrolował, prawda? Albo coś nie wyjdzie, jak, nie wiem, jak nie wypruję sobie żył przysłowiowo i nie narobię się przy tym, jak nie wiem kto. Nie, chodzi o to, żeby odpuścić, odpuścić, nie dać się kontrolować tej sytuacji. Niech ona rozwija się w sposób naturalny, doglądać postępów i mieć wiarę, że to, co zrobiłem, jest okej. Tak jak powiedziałam tutaj, około 21 dni po nowiu macie dziesiątkę kielichów, więc jeśli masz nadać rozmach istniejącym celom, to powiedziałam, zgromadź wokół siebie ludzi, którzy są ci w stanie pomóc w tym, ludzi, którzy widzą z tobą tą jasną przyszłość. Dlaczego? Dlatego, że oni moim zdaniem pomogą ci dostarczyć jakąś wiedzę, jakich poprawek należy dokonać. To chciałam powiedzieć. Zobacz, as kielichów, ale to nie wszystko, tak jak powiedziałam. Jeszcze mam tutaj w dłoni 4 karty. Około 25 dni po nowiu. Odpuszczaj. Już czas trochę na odpoczynek, czas finalizować sprawy. Być może też uda Ci się sfinalizować jakąś sprawę, co do której nie miałeś nadziei do końca, że ona się spełni bądź sfinalizuje i ta szansa nam tutaj się pokazuje z powrotem. No ale niewątpliwie pokazuje się też energia z gatunku dobra. A teraz po tym całym miesiącu tutaj starań i pracy, próby inicjowania pewnych rzeczy, kontrolowania, w sensie, wiesz, sprawdzania i tak dalej, no to ja pragnę przekazać sobie ten kielich, tak? Pragnę przekazać sobie ten kielich, dosłownie. Dla części z Was nowa miłość, to bardzo ciekawe, ale ta miłość jest związana z pracą bądź z przyjaźnią. No nie jest taka oczywista. Tak, zakochiwanie się, trochę takie odurzenie emocjonalne i to jest nowa osoba poznana w pracy. I na początku to może być po prostu znajomość, przyjaźń. To jeszcze określę i powiem wam dlaczego tak pomyślałam, bo te karty jeszcze nam tu wypadły, proszę bardzo. Dwa kielichy, rycerz monet, trójka buław i świat. Więc dla części z Was naprawdę nowa osoba. Nowa osoba poznana w pracy przy okazji współpracy lub miejsca, w którym lub w miejscu, w którym spędzasz dużo czasu, typu, nie wiem, kurczę, siłownia na przykład, nie? I na początku jest to znajomość. Możesz też złapać lekką obsesję na punkcie tej osoby. Nie będziesz mógł przestać o niej myśleć, więc tutaj bym uważała jednak, bo takie obsesyjne energie nie kończą się dobrze. Często jakby powodują, że jakby sytuacja zaczyna kompletnie wymykać się spod kontroli. Natomiast ogólnie mamy harmonię, mamy pracę, mamy Twoją uczciwość, stateczność, zmotywowanie, zdeterminowanie do tego, żeby ruszyć ze sprawami do końca, do przodu, żeby je zakończyć jakiś etap i jest sukces i jest świat w sensie, uda się. Więc tak jak mi się wydaje, nie staraj się zbyt mocno kontrolować czegoś, kogoś, ponieważ będziesz miał sytuację, która trochę musi, nie musi, no, powinna rozwijać się w sposób naturalny. Powinna rozwijać się w sposób naturalny, swoim tempem, krok za krokiem. Pomału, statecznie, w sposób systematyczny wygrywasz wyścig. To jest mniej więcej taka energia. Strategia małych kroków tak zwana, prawda? Etap za etapie odhaczamy kolejny etap, etap po etapie odhaczamy kolejny etap. Strategia małych kroków. Chodzi o stabilność tego też, co się dzieje. A że miłość się tu pokazała, no to miłość dla singli bardzo silnie. Singiel, nowa osoba, miłość i tak naprawdę to dla Ciebie może być zupełne zaskoczenie, spełnienie. Możecie gdzieś razem jakiś spontaniczny wypad sobie zaplanować. W związkach to powiedziałabym, że też raczej dobrze to się tutaj jakby zapowiada. Jeśli w pierwszej części tego miesiąca będziesz w związku i będziesz się czuł, że jesteś za wszystkim sam, wiesz, że wszystko na twojej głowie i tak dalej, to później uważam, że właśnie dzieje się coś, być może jakiś wspólny wyjazd, być może coś innego fajnego w waszym życiu, gdzie znowu czujesz, że tak, tu jest ta moja osoba, ona koło mnie siedzi, razem spędzamy czas. Tutaj po prostu być może działy się inne rzeczy, które was od siebie odsuwały, tak? Więc spokojnie. Dobra, a teraz słuchajcie, zapraszam do drugiej części czytania. Bardzo proszę, moje drogie koziorożce, druga część czytania dla Was, czyli jakie jeszcze informacje mają dla Was karty na najbliższy miesiąc lunarny. <laughs> Powiem Wam tak. Tu jest równowaga, tu jest potrzeba zrównoważenia spraw i tutaj też jest cierpliwość i równowaga, więc nawiążę do pierwszej części Waszego czytania. Rzeczywiście pewnych spraw nie należy, uważam, karty sugerują przyspieszać. Wręcz powiedziałabym, zachęcają do tego, żeby dać im się rozwijać w sposób organiczny, naturalny. Co więcej, teraz jeszcze informują, że właśnie pewne sprawy nie wydarzą się z dnia na dzień, być może, że tutaj raczej nie należałoby do końca oczekiwać jakichś nagłych wzrostów, wiesz, złotych strzałów, No, krótko mówiąc, pomału, cierpliwie, do przodu, krok za krokiem, więc powtarzają nam się trochę energie te z pierwszej części, tutaj mają potwierdzenie w drugiej części, bo cierpliwość i umiar jest ważny, po prostu. Umiar to podstawa, tak naprawdę, w tej sytuacji. Ten paź monet też działa bardzo powoli, krok za krokiem, on wie, że jeszcze daleka droga przed nim. Nikt się nie nastawia tutaj na natychmiastowe korzyści, na jakieś bajońskie zyski, ponieważ moim zdaniem trzeba cierpliwie to wypracować będzie. To karty sugerują. Szczególnie przy sprawiedliwości, gdzie moglibyście jakby ominąć jakiś detal bądź szczegół, który jest kluczowy. A dla mnie sprawiedliwość oczywiście również mówi o równowadze, ale przede wszystkim zaleca ostrożność, obiektywizm, ostrożność. Dobra, dalej. No i mamy znowu nową osobę w Twoim życiu lub nową propozycję współpracy dla Ciebie, drogi koziorożcu, jakąś nową ścieżkę w każdym bądź razie. Jeśli i znowu dzieci mamy też, i tak jak mówiłam, i dziecko się pokazuje, to też powtórzę, jako bardzo delikatne, bardzo wrażliwe, szczególne, trzeba objąć je szczególną ochroną. Jeśli szczególnie jeśli jakaś zmiana następuje w waszym życiu rodzinnym, to uwzględnić właśnie, jak ta zmiana oddziaływuje na wasze dziecko i objąć je szczególną opieką i troską. Dobra, ale już jakby jedziemy dalej. W drugiej części czytania, w tej tutaj, pokazujesz się ty sam w energii Króla Monet i jak dla mnie karty mówią, słuchaj, no miejsce, do którego doszedłeś i które w tym momencie piastujesz, niewątpliwie zostało przez ciebie wypracowane. Masz, moim zdaniem, opinię osoby wpływowej, masz jakiś autorytet w swoim otoczeniu. Kieruj się zdrowym rozsądkiem, bo ten zdrowy rozsądek pokazuje się tutaj jako niesamowicie ważny, jeśli chodzi o kwestię pogadania być może o pieniądzach z kimś dla ciebie ważnym, zawodowo lub osobiście. Podziału jakichś zysków, trudno mi powiedzieć, już nie, wy sobie sami proszę dokoptujcie to do swojej sytuacji. Rozmowa o pieniądzach, krótko mówiąc, miła, uprzejma, ale jednak musi być dla ciebie efektywna, krótko mówiąc. Co więcej, karty mówią, żeby zachować zdrowy rozsądek, silny kręgosłup moralny, więc też uwaga na prowokacje w niektórych sytuacjach. Dobra, idźmy dalej.
Widzisz? Zobacz, tasowałam karty. Nam się te monetowe karty tutaj bardzo powtórzyły, a na spodzie mamy świat, który też był w waszym czytaniu w tej pierwszej części. Więc cóż mogę dodać jeszcze więcej, bo bardzo silnie powtórzyły wam się informacje, że trzeba zadbać, <laughs> moje drogie koziorożce, o to, żeby jeśli masz sytuację, w której będziesz mógł przebierać w ofertach, żeby wybrać te oferty, które uważam w dłuższej perspektywie, długoplanowo, długoterminowo, przyniosą Ci to, co najlepsze lub najwięcej tego, co najlepsze, lub są szczególnie dla Ciebie ważne, ponieważ niesie za sobą to jakąś korzyść długoterminowości. To się pokazało jakby przede wszystkim. Dodatkowo pokazała się energia, że otrzymasz cynk do jakiejś inwestycji zaproszenie. Fajnie, ale nie spodziewaj się z tych inwestycji, tej inwestycji nagłego zwrotu. Tak? Szybkiego zwrotu. Ok? To jest druga informacja. Dodatkowo pokazuje się koziorożec i to w Twoim otoczeniu być może jest ważne, co się naprawdę dzieje i co robisz, a nie to, co zamierzasz lub nie to, co zamierzają inni. Co jest zrobione, jaki jest efekt, jaki jest końcowy wynik. To się liczy z jakiegoś powodu dla Ciebie. Dodatkowo pokazują się tutaj energię koziorożca, który powinien uważać na trochę nierzetelnych ludzi. Ludzi nierzetelnych pod takim względem, że mało doświadczonych, podchodzących zbyt lekko, zbyt infantylnie do swoich obowiązków, bo ich działanie też może Ci trochę opóźnić Twój efekt, tak? Krótko mówiąc. Uwaga na prowokację, tak jak powiedziałam. Trzymamy się z daleka jakimś podejrzanym historiom, od podejrzanych historii. Jakbym miała podsumować, to powiedziałabym, słuchaj, cierpliwość i doglądanie cierpliwe postępów pracy przynosi ci spełnienie i przynosi ci sukces. I pniesz się dalej po szczeblach. Więc cokolwiek będzie ci się też wydawało, że idzie za wolno, spokojnie, spokojnie. Jakby powiedziałam, tutaj coś musi podrosnąć, żeby jeszcze wykiełkować. Te zyski z twojej pracy muszą podrosnąć, żeby wykiełkować. Dziękuję bardzo, ściskam i pozdrawiam.